Czytelnictwo jest szalenie ważne. Ale oprócz właśnie Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa od roku 17 rozpoczęliśmy także kampanię, o której mówimy dzisiaj, czyli kampanię, której tytuł w zasadzie wszystko tłumaczy. Mała książka, wielki człowiek. To z małej książki powstaje wielki człowiek, ale ta książka też jest wielka, a adresowana jest do malutkiego człowieka, który staje się dzięki czytaniu człowiekiem większym. Książeczka Pierwsze wiersze, która jest rozdawana na wszystkich oddziałach położniczych w Polsce. 600 tysięcy tych książeczek już Instytut Książki rozdał. To jest no naprawdę tak piękna rzecz, że aż przyjemnie, że możemy coś takiego rozpropagowywać, rozdawać i przekazywać. Ten etap będzie polegał na tym, że te pierwsze czytanki będą przekazywane dzieciakom od 4 do 6 lat mniej więcej, tak? 3-6 nawet, tak? Bo te pierwsze są jeszcze niżej, czyli 3-6. A planujemy już następny, tak? Chwalimy się, ale chwalimy się nieprzypadkowo, bo chodzi nam o dobro publiczne. Przekonujemy do tego, żeby czytać, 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 a jednocześnie to czytanie w takiej formule, którą propagujemy, jest czytaniem rodzinnym, czyli budującym więzi międzypokoleniowe, dziadkowie, rodzice i dzieci razem, czyli to, co jest najbardziej wartościowe i co chcielibyśmy, żeby było taką praktyką codzienną.
Jeśli zostawimy cały świat, jeśli zostawimy smartfon, telefon, tablet za drzwiami, zostaniemy tylko my, nasze dziecko i książka. To jest ten moment, który dziecko zapamięta najdłużej. To jest ten moment, w którym zaczną tworzyć się prawdziwe relacje między rodzicami a dzieckiem. Relacje, bez których nie ma rozwoju. Relacje, bez których człowiek nie będzie mógł w pełni zaistnieć w dorosłym świecie. Utwory, które trzylatka bardzo wciągną, pochłoną jego uwagę, ale także wiele go nauczą. Inne dłuższe teksty, które rosną wraz z możliwością percepcyjną dziecka. Znajdziemy tam także piękną, prawdziwą poezję.
Staramy się rozwijać, intensyfikować działanie na rzecz promocji czytelnictwa. Zaczynamy od dzieci. Od 3 lat prowadzimy taką akcję Przekazywania pierwszych czytanek, pierwsze wiersze to jest na porodówki dla dzieci za darmo. 600 tysięcy egzemplarzy zostało rozdanych. Dzisiaj rozpoczynamy drugi etap dla przedszkolaków, dzieci trochę starszych. Pierwsze czytanki. Wspaniałe ilustracje Józefa Wilkonia, klasyka polska, jeżeli chodzi o opowiadania i wiersze dla dzieci. Także myślę, że to jest coś, co po prostu trzeba robić. Te książki mają jeszcze jeden ważny walor, czy ta akcja ma taką cechę, że one są więziotwórcze. To są książki, które są czytane przez rodziców, przez dziadków. To są książki i całe działanie jest skierowane ku rodzinom. To wzmacnia rodziny, a jednocześnie rozwija nasze dzieci, bo czytanie od wczesnych lat, czytanie nawet niemowlakom, które tylko słyszą, ale jeszcze nie rozumią do końca, szalenie rozwija i to jest zupełnie oczywiste, więc chcemy to robić. My dotychczas zainwestowaliśmy 20 milionów na tą akcję i będziemy dalej to rozwijać i wspierać. Obok już zresztą rozwijanego cały czas Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa. To jest program już kilkaset milionowy, generalnie 700 milionów złotych, z czego 455 z budżetu. Myśmy zwiększyli to jeszcze o 20 milionów. To jest budowa, remonty bibliotek, to jest zakup nowości czytelniczych i to są właśnie takie akcje różne promocyjne. A dodatkowo do tego piękna akcja Mała książka, wielki człowiek, bo książka jest mała, ale ludzie, którzy czytają, stają się wielcy.